Jest nam niezwykle miło powitać Państwa na dzisiejszej uroczystości inaugurującej obchody Dnia Seniora w gminie Świdnica. To już trzecie nasze spotkanie w ramach Gminnej Senioriady, która odbywa się pod patronatem pani Teresy Mazurek, wójt gminy Świdnica. W tym symbolicznym Dniu Seniora pragnę złożyć wszystkim młodym duchem seniorom z naszej gminy szczere i najserdeczniejsze życzenia długich lat wypełnionych zdrowiem, pełnych radości i pogody ducha. Aby każdy dzień dostarczał Wam powodów do uśmiechu oraz szacunek, życzliwość i miłość najbliższych.
Dzień Seniora to szczególne święto. Święto ludzi starszych, którym należy się szacunek i uznanie za bezinteresowną miłość, mądrość, jaką obdarowujecie to młode pokolenie. Bo wiek to tak naprawdę liczba. Młodość daje ogromne możliwości, ale jesień życia daje doświadczenie. I słowa powitania kieruję w tym miejscu do naszych drogich seniorów, wciąż młodych duchem, którzy może mają już srebrny włos, ale na pewno złote serce. Na co dzień aktywnie działacie w stowarzyszeniach, fundacjach, klubach seniora, kołach gospodyń i grupach nieformalnych. To właśnie wy na co dzień niesiecie ciepło i zrozumienie. Kultywujecie stare obrzędy, zwyczaje, przez co wzbogacacie i przekazujecie unikalną kulturę i obyczaje naszego regionu. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy wieczór będzie dla Państwa nie tylko miłym spotkaniem, ale również i miłym wspomnieniem, czego w imieniu wójt gminy Świdnica, pani Teresy Mazurek, życzę.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na trzeciej gminnej senioriadzie. Jest mi niezmiernie miło, że po raz trzeci możemy się spotkać, bo seniorzy są dla nas bardzo ważni, sama się do nich zaliczam. Więc ta polityka senioralna w gminie od paru lat jest dla nas naprawdę bardzo ważna, bo Państwo zasługujecie na to, żeby właśnie w taki sposób podziękować Wam za Waszą pracę, za to doświadczenie, za miłość do swoich dzieci, wnuków i za kultywowanie tradycji, bo bez babć, cioć nie byłoby kultywowania tej tradycji.
Dzisiaj bardzo ważną rzeczą jest, że bardzo nam na tym zależy, żeby seniorzy w naszej gminie byli aktywni, ciekawi świata i bezpieczni. ABC seniora to jest to, co od paru lat próbujemy wdrażać w naszej gminie. Życzę Państwu dzisiaj naprawdę miłych wrażeń, wszystkiego dobrego, życzę dużo zdrowia, miłości i żebyście Państwo zawsze byli uśmiechnięci i mieli powody do radości.
Pani Wójt, nasza droga, kochana, najlepsza. W imieniu seniorów pragnę dzisiaj gorąco Pani podziękować za to, że jest Pani z nami cały czas, że Pani o nas myśli, pamięta. Życzymy Pani z racji tego wszystkiego dużo, dużo zdrówka, pomyślności i oby Pani była z nami jak najdłużej. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję za miłe słowa, ale ja zawsze z wami będę, naprawdę, zawsze. Zawsze możecie na mnie liczyć.
Życzę Państwu wielu wspaniałych wrażeń i przeżyć artystycznych. Miłego koncertu.
Powiedz, miła, powiedz, jakim być, by mieć szczęście u dziewcząt słonecznej Hiszpanii. Jaką radę mi dasz?
Pięknym i namiętnym, takie bowiem są gusta u dziewcząt słonecznej Hiszpanii.
Wszelkie dane więc mam.
Lecz na gitarze niestety nie umiesz grać, aj, aj, aj.
A właśnie, że umiem jak Hiszpan prawdziwy.
Aj, aj, aj. Po Barcelonie, gdy serce miłością zapłonie, trudno, ale wtedy niech się dzieje, co chce, wtedy niech się dzieje, co chce. Ole!
Gdy tylko spojrzy w oczy me, wyznaje miłość swą, całować dłonie chce. Dlaczego mężczyzn rój podziwia ciągle taniec mój? Dlaczego wiedzieć chcę, czy kocham go, czy może jeszcze dzisiaj nie. Wtedy tańczę i daję dno, że me usta czarowne
Gdybym był bogaczem, jaba daba daba dibi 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 dam. Cały dzień bym bili bili bum, gdybym ja był wielki pan. Hej! Pracy bym się brzydził, jaba daba daba dibi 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 dam. Ty coś stworzył, jak nie oraz lwa. Czemuż uparł się, że właśnie ja?
Juliszka, hej, Juliszka, hej, Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, serce zimne jest. Hej, Juliszka, hej, Juliszka, hej, Buda, Budapeszt, pikantna niby papryka, serce zimne jest. Joj, joj, mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem ma od dwóch. Joj, joj, mama, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem ma od dwóch. Hej, Juliszka, hej, Juliszka, hej, Buda, Budapeszt, to ci dziewczyna, to dziewczyna zuch, z początku ma jednego dość, a potem ma od dwóch. Joj, joj, joj!
A pamiętasz, Zbysiu, jak zabrałeś mnie na wesele Wyspiańskiego do teatru, to kto wówczas wziął pół litra z barku?
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, on mi tak rozpala krew. Rytm walczyka, serce śpiewa, kochaj mnie.
Bez miłości.
Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie.
Każdą krwi kropelka.
Każda krwi kropelka we mnie ciebie chce, więc weź o miłość i wzajemnie kochaj mnie.
Artystki, artystki, artystki z varieté nie biorą miłości zbyt tragicznie. Dlatego, kolego, tak uwielbiamy je. Dlatego nas ciągnie tak magnetycznie. Hej!
Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim artystom za piękną ucztę, jaką nam dzisiaj zgotowali śpiewem operetkowym, pięknymi ariami. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i nisko się kłaniam.
I jeszcze w drugą stronę byśmy zrobili z całą publicznością.